Wzrost bezrobocia w Polsce. Bez pracy prawie milion Polaków. Ze wstępnych danych wynika, że liczba bezrobotnych w końcu kwietnia wyniosła dziewięćset sześćdziesiąt cztery tysiące osób i w porównaniu do poprzedniego miesiąca wzrosła o pięćdziesiąt pięć tysięcy osób. Trudna sytuacja jest również w stolicy regionu, a także w powiecie olsztyńskim.
Jeżeli chodzi o dane z trzydziestego pierwszego marca, stopa bezrobocia w Olsztynie wyniosła dwa przecinek dziewięć procent i jest niższa w stosunku do końca lutego. Na koniec lutego ta stopa wynosiła trzy procent. Jeżeli chodzi o powiat olsztyński, jest delikatny wzrost. Stopa bezrobocia na koniec marca wyniosła dziewięć przecinek osiem procent, na koniec lutego było to dziewięć przecinek siedem procent. Natomiast no, analizując jakby liczby osób bezrobotnych i stany bezrobotne według meldunków na trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego, to w Miejskim Urzędzie Pracy zarejestrowanych było dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem osób bezrobotnych i porównując to do danych na koniec marca, to jest wzrost o trzysta trzydzieści dziewięć osób.
W Urzędzie Pracy Powiatu Olsztyńskiego w kwietniu zarejestrowano cztery tysiące sto dwie osoby. Jest to wzrost o dwieście dwadzieścia sześć osób w stosunku do końca marca tego roku.
Także te, te wzrosty może nie są aż tak bardzo duże, jakich się można było spodziewać, no mniej, niemniej jednak te wzrosty są już y, zauważalne. I porównując te dane również do końca kwietnia ubiegłego roku, bo to też może być takim wyznacznikiem, te wzrosty również są y, zauważalne, czyli w rejestrach zarówno Miejskiego Urzędu Pracy, jak i Urzędu Pracy Powiatu Olsztyńskiego tych bezrobotnych y, przybywa.
Wzrasta liczba osób rejestrujących się z prawem do zasiłku. W przypadku Miejskiego Urzędu Pracy w Olsztynie jest to prawie dwukrotnie więcej osób niż dotychczas, co wskazuje na to, że rejestrują się osoby, które utraciły zatrudnienie w związku z sytuacją pandemiczną, jaka jest w kraju. W związku z tym nabędą prawa do zasiłku dla bezrobotnych. Drastycznie spadła ilość ofert zgłaszanych do urzędu. Zwiększył się napływ osób bezrobotnych, a zmniejszyły się odpływy, czyli mniej osób podejmuje zatrudnienie.
Oczywiście staramy się ratować miejsca pracy, ratować przedsiębiorców poprzez wypłatę różnych form dofinansowań do prowadzenia działalności gospodarczej. No niemniej jednak dużo, wielkie prawdopodobieństwo jest, że te w maju, że w maju te przyrosty osób bezrobotnych będą jeszcze większe.
Do urzędów pracy w całym kraju w kwietniu pracodawcy zgłosili łącznie pięćdziesiąt siedem tysięcy wolnych miejsc pracy, to o dwadzieścia sześć procent mniej niż w marcu. Wzrost bezrobocia jest odczuwalny również w regionie Warmii i Mazur.
Za marzec jeszcze mieliśmy spadki bezrobocia. To już stan na koniec kwietnia. To są jeszcze nieoficjalne, niepotwierdzone statystycznie dane, ale wskazuje na to, iż mamy na koniec kwietnia pięćdziesiąt jeden i pół tysiąca bezrobotnych i to jest więcej niż w kwietniu o trzy tysiące dwieście.
I więcej niż w roku ubiegłym o tej samej porze półtora tysiąca osób.
Bezrobocie będzie rosło w dalszym ciągu. Pandemia spowodowała zamrożenie wielu dziedzin życia gospodarczego. Poprzerywane zostały łańcuchy dostaw. Są ograniczenia, jeśli chodzi o popyt krajowy i zagraniczny. Dlatego też przedsiębiorstwa pracują w obniżonym wymiarze czasu pracy i znajdują się w przestoju ekonomicznym. Sytuacja na rynku pracy stopniowo i tak pogarszała się już od kilku miesięcy. Widać było spadki zatrudnienia w przedsiębiorstwach. Koronawirus jednak znacząco przyspieszył tempo zmian na gorsze. Teraz już bezrobocie rośnie nie tylko z miesiąca na miesiąc, ale także w porównaniu do sytuacji sprzed roku.